Bogda Bodzia Chwierut. Czytam cię po literce, zlizując ostatni oddech dnia. W przelocie zrobiłam herbatę i naleśniki, które lubisz. Już dwa lata minęły i pewnie minie więcej. Ty ciągle w mojej pościeli, a o wschodzie spojrzeniem wodzisz, w przelocie zjadasz pocałunek, a potem popijasz kawą. Wieczorem cisza w słuchawce, a rano znowu to samo. Czytam cię po literce, smakuję powoli. Na długo niech zostanie na krawędzi ust. Czytał Bogdan Dmowski.